W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic niemożliwego nie będzie dla was. Dobry Panie Jezu, nasze serca pełne są wdzięczności za każdą łaskę, jaką obdarzyłeś nas w minionych dniach. Każdy nasz dobry dzień to wielki dar od Ciebie. Ty codziennie zsyłasz nam uśmiech. Każda nasza radość ma początek w Tobie. Dziękujemy, że przeprowadziłeś nas bezpiecznie przez każdy trudny moment. Bez Ciebie życie byłoby nie do udźwignięcia. Chryste, błagamy, wyciągnij swą dobrą dłoń nad nami i członkami naszych rodzin. Błogosław nam na dni, które jeszcze przed nami. Prosimy, niech chroni nas Twoje miłosierdzie. Niech ono pozwala nam wierzyć naprawdę i nie ulęknąć się niczego. Prosimy, codziennie obdarzaj nas hartem ducha, wewnętrznym spokojem i nadzieją, które pomogą nam pokonać każdy problem. Oddajemy Tobie wszystko, co nas czeka. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże.